Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, kochani, z samego rana. Kaweczki już tyle wydoiłem, ale pamiętałem, żeby się przywitać. Gdzie moja kawka? Tu jest. Stuk, puk kubeczkami i zaczynamy kolejny dzień czwartuśkowy. Jutro już, już piątusiek. E, także lecimy z materiałem. Jemy pyszne śniadanie i idziemy do pracy. Także dobrej pracy, dobrego dnia, dobrego uśmiechu, dobrego humorku. A ja się jeszcze napiję, mi się pić chce z samego rana niesamowicie. Ale wodę mineralną już, kochani, wypiłem, no. Faktycznie organizm się odpłaca z nawiązką, jakiś jest bardziej nawodniony. Zawsze wstawałem, piłem pierwsze co to, co piłem kawę. Dziś sobie wypiłem, o, troszkę wody mineralnej, niedużo, może z półtorej szklanki wypiłem. I powiem wam, że jak piłem tą wodę mineralną, było zupełnie inne uczucie, takie jakby tam była Sahara i czułem, jak się ta woda tutaj tak rozlewa fajnie. Naprawdę to czuć. Spróbujcie sami, to nie jest nic strasznego, nic trudnego. Faktycznie nawodniony organizm jest lepiej i dopiero później kaweczka. Dziękuję za podpowiedzi. Chciałem wam teraz pokazać. Tutaj takie będzie śniadanko, są upieczone. Nie ja piekłem oczywiście, od razu się przyznaję. Będą pancake'i. I w takich stosach wam proponuję, żebyście sobie zrobili. To jest bardzo proste do zrobienia. I do tego na przykład dżem, czy jakiś inny fajny sosik. Polać to wszystko tutaj i niech się tak fajnie zlewa pięt-, po piętrach na dół. I wtedy bierzecie widelczyk, ciach, ciach, kroicie i wcinacie i to jest pyszne. Dobra, uciekam, pić kawkę, jeść śniadanko, głowa do góry i idziemy do przodu i do pracy i dobrego, fajnego dnia. Chociaż nie wiem, czy u mnie będzie dobry dzień, jeśli chodzi o pogodę, bo troszeczkę czuję ból w tych moich chorych kościach, bo jest mglisto bardzo, pochmurno i mglisto. Wiatru nie ma, śniegu nie ma, tylko jest jak jest. No, ale to w niczym nam nie przeszkodzi. Trzymajcie się, dużo dobrej, pozytywnej energii. A ja kaweczkę dopijam i znikam. Trzymajcie się. Cześć. No i wreszcie się doczekałem. Jest słoneczko, jest kawka, ten kubeczek dostałem. Taki fajny, malutki kubeczek, bardzo fajnie mi się w nim pije popołudniową kawkę, bo takiej dużej nie potrzebuję, wiecie, z dwóch kopiatych łyżek, więc takie stuk-puk popołudniowe dzisiaj w słoneczku, bo bardzo ładnie świeci słoneczko tam za mną. O, jakbym się tak wychylił i wychylił i wychylił, <laughs> to bym spadł z balkonu, także lepiej nie ryzykować, kochani moi. Stuk-puk kubeczkami.
A, jest elegancko, powiem wam. Coraz chłodniej, coraz cieplej, przepraszam, się robi, a ja coraz bardziej skąpo ubrany wychodzę. Niedługo wyjdę w podkoszulku i na to właśnie czekam, żeby było tak cieplutko, żebyśmy się mogli tutaj spotykać. No, na balkonie, jak wiecie, bardzo lubię nagrywać, ale najlepiej to bym chciał nagrywać po prostu idąc ulicą, tak jak ostatnio, co się wybierałem na zakupy, to wam mówiłem, to się najlepiej czuję. No po prostu na ulicy przy ludziach się fajnie nagrywa, bo jakieś takie inne życie jest, in, inne te vlogi są, przynajmniej ja to tak odbieram. Nie wiem jak wy, na razie nikt nie pisze, że źle, no to, no to myślę, że też wam się podoba. Kubeczek taki malutki, no kawkę już prawie, nie wiem czy tam widać, troszkę kawki zostało, bo malutki kubek. I powiem, że, że bardzo fajnie, no bardzo fajnie, bo ja wiadomo leki jeszcze na serce biorę i dlatego zrezygnowałem z Lavazzy, ale wam polecam, tak jak mówiłem, nie wiem tam, dwa vlogi do tyłu zdaje się, to wam polecam, bo bardzo dobra kawa jest. No ale dla mnie jest po prostu za mocna, także teraz tylko e, zamiast Lavazzy to piję Maxwell House. No, Maxwell House, Saharki bym się napił. Dawno nie piłem kawy Sahary. Kiedyś był czas taki, że tylko Saharkę piłem, bardzo mi smakowała. Jestem ciekaw, jak teraz smakuje po wielu, wielu latach i może sobie kupię następnym razem, jak będę taką małą torebeczkę na spróbowanie. A dzionek zleciał mi dzisiaj bardzo fajnie, z dobrą energią, dlatego się bardzo cieszę. Bo wiecie, i chęć, i chęć jest do nagrywania, mimo że człowiek jest zmęczony, bo wiadomo, i praca, i wszystko inne. Ale jak jest ta dobra energia, to jakoś tego, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że człowiek jest podemocjonowany, że się cieszy, że się nauczył innego sposobu myślenia, że nie siedzi gdzieś tam, kurczę, i nie patrzy przez okno całymi dniami sam. No, myślę, że może to też dużo, dużo poprawia, dużo działa na psychikę, dodaje nam siły. No i właśnie to o tym wam chciałem powiedzieć i zachęcić was do, do właśnie zmiany myślenia. Tutaj pisali, pisałem z Renatką przed chwilą, odpowiedziałem jej na komentarz. No dopiero teraz, bo nie było czasu, ale odpowiedziałem. Takie podejście do życia właśnie. Możecie sobie ten komentarz zobaczyć. Ja tam pisałem z Renatą z kanału Razem Najlepiej o sposobie myślenia, o podejściu do życia, do pewnych spraw, żeby nie tkwić po prostu w jakimś maraźmie, żeby nie siedzieć w tym, wyzwolić się, podsumować sobie, co nas dręczy, co nas y, po prostu ciągnie w dół i powolutku to zmieniać, bo wiecie, szkoda życia na takie rzeczy i I naprawdę warto zmienić, przebudować swój sposób myślenia. Bardzo, naprawdę polecam, bo ja sam po sobie widzę, bo nie powtarzam to, co mi inni powiedzieli, bo wiecie, każdy inaczej podchodzi do tych spraw. To jest, każdy jeden człowiek to jest jedna wielka indywidualność i, i każdy inaczej, ale no ja mówię to, co, co ja sobie wypracowałem, czego doświadczyłem, no i proponuję i wam taką fajną, fajną zmianę. Ładne w ogóle niebo jest dzisiaj. Ja lubię takie niebo. A tam szczeka kukulek. No, został wypuszczony i sobie szczeka na podwórku. To ten mały taki, co wam kiedyś pokazywałem. Ciągle się denerwuje. No, te malutkie pieski, taka zmiana teraz tematu, bo te malutkie pieski, on jest taki malutki, jak kokiel spaniel, tylko że chyba jeszcze chudszy. I on jest cały czas zdenerwowany. <laughs> Cały czas jest nerwowy, więc, a jak ktoś zapuka do drzwi, ojejku, to jest masakra normalnie. Bo Joszka, ten border, borderek, co widzieliście wcześniej na vlogach, no to no ona jest bardziej spokojniejsza, a, a ten kukulek, to ja na niego koksik mówię, bo on chyba na koksie jedzie. Normalnie ma takiego stresa i zauważyłem, że te malutkie pieski to się, kochani, bardzo, ym, że tak powiem, trzęsą. No, nawet jak jest ciepło, to one się trzęsą. Kiedyś widziałem takiego pana w moim rodzinnym Krakowie, yy, który miał właśnie takiego miniaturkę pieska, też szczekał i trząsł się fajnie i ten pan go w końcu z, tak go trzymał tak na rękę i schował go pod kurtkę, <laughs> odsunął kawałek zamka i, i schował go tak pod kurtkę i ta główka spod kurtki mu wystawała i tak mu się głowa trzęsła, zawsze to zapamiętałem. To podobnie by robił kukulek, gdybym go pod kurtkę schował. No. To taki, a, a propos tak informacji o pieskach naszych, no to taki jest kukulek, o, i szczeka. On ma stresa, non stop ma stresa. Kurde, dobra taka kawka jest, no. Ale na rano by mi nie wystarczyła. Na rano by mi nie wystarczyła, dlatego że to malutki taki kubeczek. Zgrabny, fajny, ale tak o, po południu się napić kawki, troszeczkę się, że tak powiem, podnieść. Jak gdzieś tam jakaś, jakieś zmęczenie dopadnie, to taka kawka pobudzi. Leciutko, ale nie za dużo. No tak jak mówię, biorę leki na serce, to nie chcę takiej mocnej kawy pić, bo ja później jestem strasznie roztrzęsiony, rozdygotany, ja się źle czuję i... A taki kubeczek dostałem fajny, no i, i bardzo mi się podoba i, i fajnie się z niego pije i jest elegancko. A wam oczywiście życzę fajnego popołudnia, fajnego, kochani, odpoczynku, bo jest czas na pracę, jest czas na odpoczynek i musi być czas na odpoczynek, także spędzajcie ten czas tak, jak lubicie najbardziej. Niedługo, jak się pogoda ustabilizuje, jak będę miał dzień wolny, no to sobie pójdziemy, pójdziemy sobie na spacer razem. Mam takie fajne miejsce, gdzie no o tych kulach moich zakuśtykam sam, bez podwózki, to nie potrzebuję do lasu. No, do lasu będzie mi potrzebna podwózka. Niestety nie ma takiej możliwości, żebym ja tam dotarł y, o kulach, y, ale to, no, to się nie martwcie o to. Na pewno coś wymyślę i, i do tego lasu y, ktoś mnie podrzuci.
A może nawet i mój przyjaciel Adrian mnie podrzuci, kto wie. Przyjedzie do nas odwiedzić, wpadnie, pogada, to może mnie podrzuci, może ogląda tego vloga i powie, o tak, podrzucę cię. <laughs> Także to się, o to się nie martwcie. Najważniejsze jest to, żebym się dobrze czuł, żebym mógł faktycznie was zabrać na ten spacer. No i żeby była dobra pogoda, bo jak nie będzie pogody, to będziemy nagrywać w domu. A wiecie, ja, ja na przykład, jak zauważyliście, bardzo często nagrywam właśnie na balkonie, nagrywam jak wychodzę do sklepu, jak mam trochę wolnego czasu, no to, no to wtedy bardzo chętnie nagrywam, bo ja naprawdę lepiej się czuję w gronie ludzi po prostu, przechodniów na ulicy, lepiej mi się po prostu nagrywa. Nie wiem dlaczego, tak po prostu lepiej, lepiej mi się robi. Także w domu to tak unikam, no też nagrywam, jak jest taka, wiecie, brzydka pogoda, nieciekawa, no to, no to wiadomo, że nie będę stał na balkonie <laughs> i deszcz będzie tutaj zawiewał śnieg, a ja będę nagrywał. Ale jak jest tak już coraz lepiej, tak jak w tej chwili, właściwie to niebo bym chciał wam jeszcze pokazać, bo takie błękitne niebo, zachód słońca jest z tamtej strony, akurat to wam nie pokażę, ale na tych tujach się promienie słońca mm, ładnie odbijają, ładnie świecą. No i takie rzeczy mnie właśnie też cieszą. I to jest to, cośmy też z Renatką tutaj rozmawiali, że żeby się cieszyć takimi, wiecie, drobnostkami. Żeby, wiadomo, że gdzieś tam z tyłu głowy jakieś problemy są, zresztą tutaj Renatka też ujęła to bardzo dobrze, że yy, no nie ma w życiu tak, żeby nie było problemu, żeby było wszystko cudownie. Zawsze gdzieś one będą, jakieś drobne sprawy do rozwiązania, gdzieś tam z tyłu głowy one będą, ale żeby zmienić po prostu podejście do życia i, i, i nie kipieć nienawiścią, nie kipieć zazdrością, nie mówić nikomu, jak ma żyć, co ma robić i na co ma wydawać zarobione pieniądze, tylko po prostu zająć się swoim życiem, zmienić sposób myślenia i zobaczycie, że wszystko wtedy można zobaczyć świat w zupełnie innych kolorach, w zupełnie innych. Nie tylko to, że wszyscy są źli, niedobrzy i, i świat jest podły i tak dalej. Po prostu zmienić sposób myślenia, pracować nad sobą i naprawdę e, jest fajnie. Uwierzcie mi, jest bardzo fajnie. A ja teraz idę e, na obiad coś e, zjeść, pooglądać jakieś filmy, coś poczytać w sieci. No i jutro kolejny dzień, jutro znowu będziemy coś nagrywać w wolnej chwili. No i tak te vlogi będę kompletował dla was, żeby, żeby było po prostu taki, taki zbiorczy vlog z, z kilku dni. No. Niestety, tak jak mówiłem, nie dam rady, nie ma czasu do nagrywania codziennego. Nie wiem, czy to wróci, raczej chyba już nigdy nie wróci. Ale jak widzicie, robię wszystko, żeby jednak te vlogi były, bo, bo się cieszycie, bo piszecie to w komentarzach, że dobrze, że jest vlog, no to ja, ja wam za to bardzo dziękuję i ja się też bardzo cieszę. No, kawkę wypiłem? Tak, już puściutko. Ej. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę, dziękuję za wszystkie miłe komentarze. Do zobaczenia, do później, cześć.
Witam serdecznie, piąteczek, piątunio, piątusiek. Witam was z samego rana. Zimno jak cholera, no ale musiałem wyjść na balkon, minus trzy stopnie. Tam szczekają pieski, nie przejmować się. Kawusia jest i robimy stuk-puk. A, i to jest pyszne. Nie ma to jak kawusia w temperaturze minus trzech stopni. Jestem szalony. Kochani, ale bardziej, bardziej szaleni są inni ludzie. Tak wam na szybko, na szybko powiem. Teraz z samego rana piątuśkowego. No niezbyt fajną wiadomość, żeby to usłyszeć z samego rana, ale wiecie, tak mnie to irytuje. Przed chwileczką słyszałem w T V N dwadzieścia cztery, bo oglądam serwisy informacyjne, że znowu ktoś zostawił dziecko w foteliku. Jakiś pan, tata, miał zawieźć dziecko do przedszkola, ale se zapomniał, tak się tłumaczył. I zostawił dziecko, poszedł do pracy, dziecko zostało na cały dzień w samochodzie. Poszedł do pracy tam, nie wiem, na, na dwanaście godzin. Dziecko zmarło oczywiście w foteliku. Jejku, a tyle się o tym mówi. Wiecie, taki czuję niesmak. Bo przecież ja o tym mówiłem, zawsze co się zbliżało lato, jak ktoś sobie cofnie moje wcześniejsze materiały z, sprzed dwóch lat prawie. Zawsze mówiłem, żeby pamiętać o zwierzętach. Człowiek się skupia na tym, żeby zwierzak miał zawsze e, świeżą wodę, żeby miał cień, żeby miał jedzenie. A tutaj się okazuje, że mogę sobie gadać, telewizja może sobie gadać, w internecie mogą sobie pisać o takich przypadkach, a ludzie dalej robią swoje. Ja rozumiem wszystko, wiecie, można mieć dużo spraw na głowie. Można być, kurczę, yy, czymś przyłamanym. No, życie w tej chwili jest ciężkie z wielu powodów. No, ale są takie sytuacje, gdzie nie można zapominać. No kurczę, nie można się tłumaczyć roztargnieniem, no bo, no bo jakby się chirurg tłumaczył roztargnieniem, no operuje waszą matkę, żonę albo, albo brata. No, operacja się udała, pacjent zmarł, no dlaczego? No, no chirurg był roztargniony. No, no nie ma takich sytuacji. Są, są takie momenty w życiu człowieka, że no nie może zapominać, absolutnie mimo wszystko, no. Współczuję matce, współczuję w ogóle temu małemu dziecku, no kurczę, dopiero co życie zaczęło, już go skończyło, bo, bo tata zapomniał. Tak samo było w tamtym roku, nie wiem czy pamiętacie, była taka sytuacja, że kobieta y, poszła w lecie do klimatyzowanego hipermarketu y, na zakupy. Y, fajnie sobie na pewno tam robiła zakupy, no bo klimatyzacja jest. A dziecko się, że tak powiem, brzydko no ugotowało w tym, w, w tym rozgrzanym samochodzie. Przecież tam są temperatury niesamowite. Jeden z youtuberów robił kiedyś taki Taki duży kanał zagraniczny YouTube, na zagranicznym YouTubie to oglądałem. Jakie są temperatury w samochodzie, które stoi na przykład dwie trzy godziny w pełnym słońcu, jak jest w cieniu na przykład trzydzieści pięć stopni, nie? Na plusie. Jakie tam są wysokie temperatury i jaka to jest śmierć dla, dla żywej istoty, nie mówię o dziecku, w ogóle o czymkolwiek, pies, kot, dziecko, które siedzi w takim samochodzie zamknięte. No, matka powiedziała, że też zapomniała, że, że dziecko jest w samochodzie. Czy, czy na chwilę mówiła, że wyszła tylko, no. Wiecie, to jest coś nie do pomyślenia. No, mój umysł tego w ogóle, w ogóle tego nie ogarnia. Nie wyobrażam sobie w ogóle takiej sytuacji, że, że ktoś takie malutkie dziecko potrafi w ogóle zostawić bez opieki. Od tego trzeba zacząć. A co dopiero, że nie wiem, zostawiam w pełnym słońcu no, pod hipermarketem dziecko i idę, nie wiem, lody jeść albo no nie wiem co, no. No idę do klimatyzowanego pomieszczenia robić zakupy, nie? <clears throat> Kurczę, podobno, podobno szybę można wyprać i, i, i nawet policja mówiła, że w takich sytuacjach nikt, nikt nie będzie pociągnięty do odpowiedzialności karnej za takie, nie wiem jak to teraz jest w tej chwili, czy coś się zmieniło w tej kwestii, no ale wiem, że nawet zwykły przechodzień, jak widzi taką sytuację, no to może szybę wybić i dziecko uratować i, i tyle, no ale coś okropnego po prostu, wiecie, taki jestem zniesmaczony tą wiadomością. Ja sobie czegoś takiego nie wyobrażam. No, no i dziecko oczywiście zmarło, nie, nie żyje dziecko. Coś okropnego. Przepraszam, że takie wiadomości z samego rana zapodaję, no ale, ale to są fakty i, i to na pewno będziecie wy również słyszeć, jak będziecie oglądać serwisy informacyjne, czy, czy jak będziecie czytać <clears throat> coś w internecie. Dlatego ja też nieraz przypominam o tym, jak się tylko ciepło robi, wiecie, jak się robi lato, coraz większe temperatury, to co roku to mówię. Po prostu co roku to mówię, bo ja jestem malutkim kanałem, ale być może jakiś rodzic będzie mnie oglądał w lecie. Ludzie nieraz widać siedzą w samochodzie i, i, i czekają na, na kogoś, czy gdzieś za chwilę wychodzą właśnie do hipermarketu, siedzą, ciupią na komórkach sobie tam w sieci. To może ktoś oglądnie mój materiał i, i przypomni sobie, aha, mam tam z tyłu, nie wiem, malutkiego Jasia, czy malutką Dorotkę i, i, i trzeba ją zabrać ze sobą. No nie mogę zapomnieć. No. Dlatego o tym przypominam, może, może się przyczynię do tego, że komuś mm, pomogę w uniknięciu takiej ogromnej tragedii. No bo wiecie, no to kurczę, ech, szkoda gadać. Kochani moi, nie wiem kiedy się ten materiał ukaże, jak zdążę, to to wszystko obrobię. <clears throat> Może coś jeszcze mi się uda nagrać.
Więc już teraz z samego rana życzę Wam dobrego, dobrego weekendu, dobrego zdrówka. Tutaj pozdrowienia dla Doroty Pestki. Pozdrawiam Cię, Dorotko. Przed chwilą czytałem komentarz, zaraz na niego odpowiem, bardzo się cieszę. Jedna z moich widzek, bardzo serdeczna. Cieszę się, że wraca do zdrowia. Tak trzymam kciuki, żeby otrzymywał komentarze, że już jest całkiem, całkiem dobrze. Także bardzo się cieszę. To taka druga wiadomość, którą chciałem powiedzieć zaraz po tej tragicznej wiadomości. Żeby nie było, że tylko przekazuję złe wiadomości, to przekazuję również dobre. Także fajnego weekendu. Nie zapominajcie o zwierzętach, nie zapominajcie o swoich dzieciach w fotelikach, w ogóle o dzieciach nie zapominajcie, pamiętajcie zawsze. To jest priorytet, nic nie jest ważne. Najważniejsze jest to malutkie istnienie, które gdzieś tam z tyłu za wami sobie śpi. Nie wolno zapominać, absolutnie. Następnie ktoś na ręce napisze, na czole, jak będzie patrzył w lusterko w samochodzie, że ma dziecko z tyłu i, i może, może to pomoże niektórym tatusiom czy mamusi, że się dziecka nie zostawia absolutnie bez opieki, a co dopiero, żeby iść na zakupy, a dziecko w foteliku samo siedzi. Bo różnie może być, może się zadławić, może ta ślina polecieć gdzie, gdzieś nie tam, gdzie potrzeba i, i będzie dziecku potrzebna pomoc, a tu no nie ma nikogo, prawda? No to tak samo nie, nie, niekoniecznie musi się to dziecko ugotować, także tak brzydko powiem, w pełnym słońcu w samochodzie. Dobrego, bezpiecznego weekendu, kochani, wam życzę. A ja cóż, dopijam kawkę. Fajne doświadczenie. Minus trzy stopnie piję sobie kaweczkę. Oczywiście Maxwell House. Nie wiem dlaczego, ale ta firma się już w ogóle nie reklamuje w telewizji, a powinna. Albo jest mało tej kawy, bo nie wszędzie ona jest, jest ciężko ją kupić. Myślę, że producent się powinien postarać, chociaż takie przysłowie jest, że to, co się reklamuje, to podobno nie idzie. No. <laughs> No, także to, co się nie reklamuje, to nie, nie trzeba podobno reklamować. Ale jeśli tak jest, no to dobrze, bo ja Maxwell House bardzo lubię i piję non-stop tą samą kawę. Ale może jak pójdę na zakupy, może y, dzisiaj, może w sobotę, to sobie może kupię saharkę, bo dawno Sahary nie piłem. To saharkę sobie może kupię. Trzymajcie się, uciekam, bo mi jest zimno. Y, bezpiecznego jeszcze raz, udanego i zdrowego weekendu. Cześć.
Dzień dobry, dzień dobry. Sobotni poranek. Witam Was cieplutko, serdecznie kubeczkami. A to jest mój ulubiony kubeczek, bardzo go lubię i właściwie piję w nim i kawę, I wodę z sokiem, i herbatę. <laughs> Witam, dzień dobry, cześć. Stuk puk kubeczkami. I oczywiście jak zawsze dobrego, fajnego weekendu. Piję kawkę, później e, śniadanko, bo ja jak wstaję, to kochani nie jem, bo, no bo nie lubię. Nie lubię po prostu jeść, piję kawę, karmię psy, woda, jedzenie dla psów. A później sam się po prostu na, najem. Dzisiaj będę jadł metkę. Kto pamięta, kto zna, no to wie, o czym mówię. To są same pyszności. Po prostu jestem okropny mięsożerca. A teraz się z wami chcę napić kawki. I powiedzieć, że Maxwell House jest pyszna, ale to już mówiłem setki tysięcy razy i pewno jeszcze setki tysięcy razy powtórzę. No. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Czy napije się pani kawy z nami?
A chętnie, proszę pana.
O, no to muszę kończyć, bo muszę robić kawkę dla tej pani, co ma bardzo miły głos, bo tutaj takie komentarze się pojawiały.
Tak, i chciałam bardzo serdecznie podziękować za te komentarze wszystkie miłe. O, i uczy.
No, no to uciekam. Stuk puk, robimy kawkę. Kubeczek wam jeszcze raz pokażę. Proszę bardzo.